Halo, halo, witajcie w 77. odcinku z Shakesa. Tak, mam nadzieję, że kamerka jest dobra. Światła filmowego nie używałem, bo nie chciałem się zapalać, bo rezi mnie. Tak, co sobie dzisiaj ogarniemy? Na pewno sobie ogarniemy lochy, bo lochów nie atakowałem dzisiaj, specjalny odcinek czekałem, no. Strasznie straszydło. I ja chyba nie grałem od 3 tygodni. No. Także... Aha, nie, bo ja ogólnie takie poty mam, tak? Co ja mam? A, i mam tak, bo mam... Nie to. Ja mam skrzydlaty lis. Skrzydlaty lis i koński zwis. Obejrzałem reklamę w tym. No dalej, w telewizorze i mi dało lisa i ja mówię świetnie. I teraz latam na lisie, tak? Czy, no tak, skrzydlaty lis. Świetna sprawa.
Dawaj grzyby!
Co?
Dawaj grzyby, kurwo!
Kim jesteś? Sudo, czy to ty?
Twoim psem chujem, rozumiesz? Przedarłem się przez płot!
Sudo, czy to ty?
Dawaj kasę!
Nie mam kasy, wszystko na kosę poszło, nie mam.
Nie masz? To zdychaj!
Yo.
Ja, potęga!
Sound.
Ha! Ha, ha!
<laughs> We back, bitches.
Ha! Gin! Właśnie tak.
Good grip on that hood shit. Full flame from the
Sudo wbił na odcinek!
Sudo mi wjechał na odcinek, brutalnie wjechał. <laughs> Kontynuując lochy, mam, właśnie jak Sudo się tutaj przysiądzie już, to też wam trochę opowie o tym, co na jego koncie słychać. Sudo zrobił wjazd na chatę w prawdziwym albańskim stylu, nie w jakimś podrabianym. Naprawdę, no to była piękna sprawa. Wracając, mam tego lisa, nie grałem od 3 tygodni, mam poty byle jakie, byleby mieć na odcinek i jestem tu z wami. I jestem z wami brutalny Sudo.
No, słuchajcie, powiem tak.
Mhm.
Powiem tak. <coughs> Przedarłem się przez płot, ale niestety straciłem swoją koszulkę, już ją odzyskałem, wyczarowałem ją z powrotem.
Tak, Sudo to tak, stryknie już.
No, taki magik. Zrobiłem pstryk i co było na CS-ie? Nie było lagów.
Magika skakałeś z okna jak on?
Nie.
Nie, no dobrze. Więc tak.
Sudo jest taki magik, że robi pstryk i w terenie ostrą zbroję dostaje. <laughs> No przepraszam, denerwuj się. <laughs>
Smutno mi.
No spokojnie.
Sudo, opowiadaj co u ciebie na łuczniku, bo nie było Shakesa dawno. Wiem, marne wyświetlenia i tak dalej, ale opowiedz.
A na którym łączniku?
S11 nas interesuje, tak.
Na S11, słuchajcie, tak, ja czekam ciągle na twierdzę, której ciągle nie ma. Poza tym tam nie ma nic ciekawego do nagrywania, no bo w sumie z lochami się męczę, z wieżą się męczę, z portalem się męczę i jeżeli chcecie odcinek, to dobra. Ale muszę zaciągnąć Kartezję, z Taerna będzie pewnie z rarów i na razie tylko z tego. No i z mangi coś będzie, ale to sobie muszę ogarnąć ten program, jak mówiłem, i z Shakesa na razie nie przewiduję odcinka, jak wejdzie twierdza, jak wejdzie w tym roku.
<laughs> Nie, jak wejdzie w tym roku. Okej, coś chciałem powiedzieć, ale... Tak, Sudo jest taki fart właśnie, on powiedział, że on już się, nie zależy mu na grze totalnie i mu epiki lecą. Z kibla, wszędzie, ze wszystkiego.
Tak, prawda. Jest ich pełno, to jest prawda. Tylko to nie działa tak, że powiedzieć sobie, dobra, to ja nie gram i tak po 3 dniach wejdziecie i może będzie epic. Nie, po prostu musicie zrobić tak, że dobra, ja olewam grę, nie wchodzić na grę przez 3 miesiące, potem wejść, tylko tak wchodzić tego, tego, tak tego i nagle będą wam się pojawiały. No tak to działa właśnie.
Tak to działa. Ja nie wiem, czy to było jak ty ten odcinek nagrywałeś, ale tu jak coś do klasy racji w panie taka jedynka jest, do góry idzie.
No idzie, albo trójka, albo dwójka.
I była? Tak, o to ja tego nie widziałem.
Mi nieraz szóstka nawet wpada, jak ktoś zaatakuje słabego.
Coś, Sudo, czy na tym odcinku z SF-a chyba drugim czy pierwszym przegapiłeś jakąś rzecz, tylko nie pamiętam jaką teraz, bo o czymś mówiłeś, ja powiem, żeby ci przypomnieć, ale...
Tak. Wejdź na karczmę. Jak widzicie, jest nowa grafika do zadań.
A tak, grafika, no.
Nowa grafika. Dlatego to przegapiłem.
A o tym mówiłeś?
O czacie? Tak, mówiłem o czacie.
Ja to nie ogarniam zaraz, ja nie wiem, czy tutaj pisać można, czy to jest...
No można pisać. To jest czat gildii, no przecież. Tyle, że tu nie ma zmienionych kolorów, więc jak piszesz, to nikt ci zlewa z tego, nie?
Ja nie ogarniam tego, ja tego czatu nie ogarniam.
To jest sprawa taka.
Dobra, gildia, czyli tak. Ogólnie u nas aktywność jest, tutaj Janusz, tak, Sudo było 14:14. Tutaj, nie, był Deleksoni o 19:48, stosunkowo niedawno.
Nikt nie gra.
No i tak to 14 dni, 4, a może być na przykład 15, czy 14 jest taki maks? Dalej już nie idzie.
No chyba nie jest, tylko 14 tak to jest max.
No tak, perception. Tego nie było tydzień. Kara coś tam robi, 3 dni temu była. Ja tak to i wbiłem, żebyście mnie nie zdegradowali, Sudo przypadkiem. Takie tutaj ryszki, szyszki, szelemele magię tutaj chcecie zrobić. Ja tutaj... Ja pilnuję. Co to jest?
No, wojownik.
Ziara. Na którym ja grałem od 20 poziomu. To jest...
No nie gra na nim, a teraz pewnie wbije i... O, Thyrus! A mam duży level, ciekawe jak to się wbiło, kurwa.
Nie, on taki nie jest, on wie. Chociaż może tak dla beki by zrobił. Też co ja chciałem powiedzieć Ziarowi, żałosne miniaturki robiłeś, przyjrzyj się to, co robi Ekstrakt teraz. Sudo, chcesz coś powiedzieć o tych miniaturach, co były kiedyś, a co są teraz?
No wiesz co, no ja nie chcę być niegrzeczny, ale wiesz co, no trochę się źle zachowałeś, bo w takim ładnie wkleiłeś. I poza tym, no zobacz jaką ładnie zrobił mojego awatara i on jest teraz taki piękny, a ty zrobiłeś źle i ja się smutny taki zrobiłem.
Powiedz o awatarze Sudo. Tak. Nie, i Suda by było smutno i musiała X zrobić nową, ale jak chodzi o miniaturki i awatara, Suda odwalił kawał dobrej roboty, podoba mi się, jestem zafascynowany.
No. No właśnie. Tak. Może porozmawiamy o Taernie. Czemu nie walczysz w PvP? <laughs> Powiedz nam.
Jak ktoś na przykład nie jest jakoś w temacie, dlaczego nie walczy i chciałby się dowiedzieć, to macie w opisie link do filmiku, w którym tłumaczę. Oczywiście nie mogło być się bez hejtów osoby, że Thyrus, ale nie każdy musi walczyć w PvP. Ja na przykład lubię PvP, a nie lubię za bardzo bossów. No i po co mi taka informacja? Czy ja dałem w tytule...
Nie, bo jak ty powiesz, że nie lubisz PvP, to każdy ci mówi, że ty jesteś po prostu słaby w tym PvP i nie chcesz się angażować. Tylko powiem wam jedno, jeżeli on by ulepszył się plus 5 w zręczność, to by was wszystkich zapierdolił, a taka jest prawda. Bo ma full EQ i niedługo sobie go kupi, to by was chyba zapierdolił na tym PvP, taka jest prawda.
Jakbyś Sudo miał tego laptopa jeśli, to byśmy przecież skakali na jakieś bossy, żebym ten level wbił szybciej. No tak by byłoby.
No, możemy zawsze iść teraz, nie?
Ale no tak to sam bym szedł.
Potem. Ale sam to ci znajdzie szybko ekipę na wszystko.
A właśnie, bo ja chciałem coś wam powiedzieć. Ktoś, ja mówiłem kiedyś o live'ach, ktoś się pytał, z czego byłby pierwszy live taki. Ja chciałem testowy live zrobić albo z Taerna, albo z Shakesa, z jakiejś gry przeglądarkowej, żeby później się przestawić na jakieś gry poważniejsze typu GTA 5.
Sterna lepiej, bo to jest takie trochę bardziej.
Ja wiem, tylko że zaraz będzie Dex i ty żebrasz osóbki i o łapki w górę, słuchaj, ja cię nie szanuję.
Słuchajcie, spójrzcie na moje filmiki i spójrzcie, dlaczego tam są łapki w dół. Ciekawe, zawsze były łapki w górę, a teraz są łapki, trochę jest łapek w dół, wiecie dlaczego to jest? Słuchajcie, mnie to słuchajcie nie interesuje, no bo widzicie, ile ja mam widzów i ja, no fakt jest taki, no widzicie ile mam widzów, tak? Ale pomyślcie sobie, przecież Dex ogląda Danumaga. Na pewno mój idiota powiedział, żeby minusował nasze filmy, ale proszę bardzo, jego widzowie, on może to robić. Tylko pamiętajcie, że no... Nawet jeżeli będziecie podlizywać Danumagowi, to chuja z tego będziecie mieli, wiem, bo... No, doświadczenia.
Tak, takie tam doświadczenie. Teraz Sudo się przekonał na szczęście, że Danu nie jest warty tego. Tutaj ogólnie tak wygląda top 30. Powiększyli to, mówiłeś, nie? Na odcinku się, że powiększyli tą.
Tak, o 30 albo 15.
O 15, było top 15 wtedy, teraz jest top 30. No Kasanowa jest pierwszy, no ale co jest?
Ale Spec był pierwszy, jak byłem rano.
20 koła. No a teraz Specu spadł, widzisz? Ale czekaj, kto ma więcej inteligencji? On. A HP? No on też. A szczęścia? No ona akurat. Czy tam on, bo to jest facet, nie? Specu jest facet. Specu, brzydko się zachowałeś, że tak wielkiego mata żeś zbanował.
Znaczy, no, dokładnie nie wiadomo, czy to podobno jego gildia to zrobiła, żeby zdjąć piekielne kury domowe z pozycji.
Zgłosił. Żeby konkurencję, no, zlikwidować. Ej, dwie osoby gildii nie mają, oluju.
Ale tak Animosity ten, pewnie bana mają. I tak Animosity są na drugiej pozycji gildijnej.
Tak mogę w gildię wejść?
Pozycja druga. Pierwszy jest Burning Dragons. A nasze piekielne kury domowe gdzie są?
W ogóle są tu?
O kur... Są! Nie, nie ma ich. Nie ma ich!
Chyba razem się pisało, nie? O Boże, 31 pozycja.
31.
Patrzcie, jak oni spadli. Boże, a to była najlepsza.
A to była najlepsza gildia kiedyś, ja tą gildię tak lubiłem.
No.
Ja serio, jak zaczynałem grę, ja tą gildię tak lubiłem, nie? Że to był koniec, a teraz kurde zniszczyli ich na... No 31 miejsce. A wracając jeszcze tak do Dexa, żeby ten temat już zakończyć, znaczy chodzi mi bardziej o jego widza, o ten tier marihuana czy coś takiego, ja nawet domyślam się, że nawet dana osoba nie wie co to jest marihuana. Komentarz, który usunąłem, bo nie mogę na niego odpowiedzieć niestety, jak piszecie właśnie komentarze czy jakieś hejty negatywne czy pozytywne, to dawajcie, że można odpowiedzieć na nie, bo ja się ustosunkuję. Ty chyba sobie tego nie widziałeś, tam napisał, że Dex ma rację, jebać CB w dupę Thyrus, jeszcze CB, nie? Który pisze, no 14-letnia i wzwyż osoba nie pisze takich skrótów, ale... I no, także Dex, gratuluję ci widzów, popatrz na swoich widzów, a na przykład popatrz na Xrada. Także to jest takie odniesienie małe. Dobra, co tu jeszcze można zrobić? Co tu tak, twierdza, no tak jak patrzę, wchodzę, tu już twierdza.
No to byłoby możliwe, ale wątpię. A byśmy musieli coś napisać na tym forum, nie? A oni tam nie robią jakoś.
Wkrótce udostępnimy nowy budynek, a później kolejne szczegóły wkrótce w naszym newsletterze.
No, co rok będą jeden budynek dawać, kurwa, no nie.
Tam Sudo u siebie na odcinku wyliczał, ile tam jest podobno budynków, to jest zaawansowana matematyka połączona z geografią, przechodząca przez język polski, kończąca się na historii Rosji.
10 chyba.
Tak, Sudo to wszystko opowiadał, on jest bardzo inteligentnym chłopakiem, nie żartowałem, jest głupi. A to, sorry, jesteś. <laughs> Sudo mi teraz wybierze kogoś do walki. No, wybierz mi kogoś, z kim mogę wygrać, zobaczymy.
Tak? Z kim możesz wygrać? No to tego może.
Niekoniecznie na tej stronie.
<laughs> No nie, dobra. Nie będę aż taki. Ty masz 261, czyli weźmiemy ci 265. O.
Tylko że ja pod nie mam, przypominam ci. Poczekaj tą minutę.
A ja to wiem, może poszukamy go.
No ja nie mam pod, także tutaj ci...
O!
Dobra, spróbujemy.
Nie wygrasz.
Dobra, także przez 50 sekund, nie wiem, może Sudo może opowiedzieć coś śmiesznego. Nie żadna na przykład coś śmiesznego, co się na przykład w twoim dzisiaj życiu wydarzyło. Albo ciekawego, to też może.
Słuchajcie, miałem sen. Proroczy sen.
Proroczy sen.
Słuchajcie. Jestem w jakimś sklepie, to był chyba sklep motoryzacyjny, ale nieważne, ale chyba to był taki spożywczy, nie? I patrzę na półce, o kurwa, ojoju, dwa albańskie raje. A ja takie, kurwa, biorę. Wziąłem. Napisałem na sklepie, kurwa, Thyrus, mam dwa albańskie raje, o kurwa, słuchaj, wypijemy sobie na odcinku i się obudziłem. To nie było śmieszne.
I by taka wiadomość do mnie dotarła, ja bym z Sudem z telefonem przyszedł i bym powiedział: siemanko, witajcie w drugim vlogu, dzisiaj pijemy albański raj, byśmy pili, ale nie ma.
Ja wszystko wymyślałem już.
<laughs> A Sudo po drodze wszystko wypił, tak. Tak również mogło być, ale nie musiało być.
Co jeszcze śmiesznego mi się zdarzyło w życiu?
To...
Znaczy <laughs>
W życiu! Wiele rzeczy, Sudo.
w dzisiejszym dniu. Dzisiaj to w sumie nic ciekawego się nie zdarzyło.
A na TR-nie, na Shakesie?
Na terenie, właśnie na terenie ten. Zbieram darowiznę na...
Donaty, donaty.
Kurwa. No, mówiłem.
Bum, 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 bum.
Zbieram no donate, czy tam darowiznę na Diabolo, więc jak macie jakąś kasę, tylko nie jest 5K, tylko jakieś 2KK, 4KK, 20KK przyjmę.
A oddasz, czy jakoś to odrobisz pomocy w questach, czy jak to ten?
Nie. Nie, ja oddam, oddam. Zawsze oddaję.
No tak, bo ja Sudowi pożyczałem na voodoo jeszcze kasę.
I tak, Dex, masz rację, ja żebram teraz, tak, ja jestem żebrakiem, ja żebram, bo mnie nie stać. Tak? Ja żebram, masz rację, ja żebram, ty masz zawsze świętą rację, więc ty kurwa mądry taki jesteś.
Sudo, ale zobacz, jaki paradoks z jego strony. My? Ja, cię w to na razie nie mieszam. Ja nie mogę zebrać swoich widzów osoby i tak dalej, ale on może swoich widzów napuszczać na mój kanał. O, ale on to może zrobić. Ja nie mogę na przykład. Ja nie żebrałem, ja tylko po prostu postawiłem jakieś ultimatum, tak?
Ale ty mógłbyś, ale no nie róbmy już mu tego, nie chcę nas tak się...
Nie, ja nie chcę ludzi nasuwać. Ja już raz miałem nieprzyjemności z VIP-em, gdzie moi ludzie sami poszli do VIP-a i później pamiętam, jak to było kiedyś. No. Ale o tyle dobrze, że po prostu sam VIP się w to nie wkręcił, więc może gildię zaatakujemy, tak to. Albo i nie. Nie wiem.
No sam przecież no to musiałbyś sam, pokaż tam gildię.
A jak się tu pokazuje tym dalej?
Tym.
Tym?
No.
Na pewno?
Na pewno.
Patrz tym, no.
Długo się ładuje, ale no, nie wygramy chyba.
No nie wygrałem. Na zdrowie. Nie no, to Sudo, to jak ty będziesz, to zrobimy. Dobra, na razie żadnego ataku nie przeprowadzimy. Jest 13 minut, ja pamiętam odcinki z Shakesa co 30 minut gadałem, no ale dobra. A, tak, admin, patrz, co mi admin napisał, nie?
Nie! We will launch the second international world on Friday the 13th of August at 4 p.m. Phoenix. Coś tam.
Take your chance to be part of this world right from the start. Have fun. Your Fidget Team.
Your Shakes and Fidget Team.
Tun, tun, tun.
Czyli co, nowy...
Serwer nowy, tak. A nigdy tego nie przynosili. A co ty chcesz?
Mogę do gildii? Nie.
Wiesz co, ja go zapraszam, ja nie wiem, czy się coś nie zbugowało wtedy. Ja go zaprosiłem. Zaprosiłem cię, jesteś na odcinku.
Pozdrawiamy.
Sudo, pozdrów go z nikiem, powiedz Hucer, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Hucera, znaczy się. Hucera pozdrawiamy. Chciałem chujera powiedzieć.
<laughs> No to wybaczam. I gdzie tu tutaj? I Sudo, i ty dalej nie doszedłeś do tego, jak te walki usuwać, nie?
Nie.
Ja też to nie wiem.
Niby jest komenda na forum. Ale użyłem, a ona pisało, że coś tam na czerwono, że źle coś czy coś. Ona jest zapełniona już mi, ja nie wiem, kto mnie atakuje tam, no nie?
Ja tego też nie ogarniam. Kiedyś, jak to w pierwszych odcinkach jeszcze było Shakesa, jakiś człowiek mi zasugerował, że specjalnie usuwam wszystkie przegrane walki, żeby zostawić tylko wygrane. No to w takim razie może zobaczymy, jak Thyrus przegrywa.
No a to jest 274 to słuchajcie, to wiecie.
Gdybym miał poty, wygrałbym. Gdybym miał poty, ja nie miałem pot wcale. Zobacz, ja go bez pot biję.
No słaby był w sumie, słaby jest.
On ma 3 koła HP, kiedy ja mam 7.
No słaby.
I on w siłę wszystko pakował? To jest może...
Nie, no chyba trochę tak, no pewnie tak pod siłę się zrobił, ale...
Ło, luju, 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 luju. A to może teraz tak... Coś z 303 levelem wygrałem, to może być coś. A tu jeszcze miałem tego.
Szarpacz dusz, no szarpacz dusz to jest koks, no.
Patrz, co ja miałem. Kurde, no.
Masz go chyba na wojowniku w wieży.
W wieży?
Masz go, powinieneś go tam mieć.
Zaraz zobaczymy wszystko.
Jest. Albo masz...
Raka.
Raka też, ale to...
Ile to ja?
Poczekaj.
No, Sudo mnie zaskoczył swoją wizytą dzisiaj. Wjechał mi po prostu na chatę.
No.
Z buta wjeżdżam. To było naprawdę straszne. Ale...
Ale dzisiaj byłem, a nie, dzisiaj coś się śmiesznego zdarzyło w moim życiu, wiecie co się zdarzyło? Idę sobie na trening i patrzę, jest piesek, nie? No to mówię, pogłaskam sobie pieska. I podchodzę do pieska, on chciał mnie ugryźć.
<laughs> W wieża się nie załaduje. Sudo, dlaczego? Sztrykaj. No. Tak, mam.
Jest szarpacz dusz, jest.
Mam. Wykorzystajmy grzyby. Jednego grzyba, te jednego można grzyba. Ej, te obrócone awatary jakoś dziwnie tak wyglądają, nie? Tak. Wtedy były lepiej, wtedy były lepiej.
No. No to tak trochę tego. To jest mag? Nie, to jest wojownik.
Woj.
To...
45 milionów HP ich.
Jakbyś miał łucznika, to już byś go dawno zabił.
Sudo, nie mów tak.
No dobra, ale mag nieźle bije w to, nie już jest strasznie.
To jest Mariusz. To jest święty Mariusz. Ty gnoju.
Magnus Mariusz. Mam tą broń na Orgonaksie, o to przypomnę.
Tato bije mało. Ja pamiętam, jak na Dangurze ją miałem. Pamiętasz Dangura jeszcze?
Pamiętam.
Kurde.
Co niby przywódców gildii myślał, że ci go ukradli, a naprawdę hasło zapomniałeś. <laughs> Hej, kurwa, czekaliśmy.
Ale to było, ale to takie było, to było śmieszne, serio, nie? Ja tak jestem u siebie, mówię, Sudo, patrz. On co jest? No złe hasło wpisywałem, to było.
No, Dangoru to był pierwszy przywódca gildii Strażnicy Płomienia, to pamiętajmy, pamiętajmy o tym.
Nie, niszczyciel 92.
A jeszcze.
Niszczyciel 92.
Ale wtedy nikogo nie było w gildii, a wtedy Dangoru no to jest takim pierwszym, który gildia się rozwinęła wtedy, no.
No tak. No.
O chuj, przepraszam.
Sudo źle palcami pstryknął, możecie na jego kanał wbić, patrzcie, wbijcie teraz. To pod pierwszy odcinek z Shakesa i piszcie gnoju, źle pstryknąłeś palcami. Tak możecie mu napisać.
<laughs> To może teraz będę pierdział, <laughs> może wygrasz.
A jak tak napiszecie, ja będę wiedział, że mnie oglądacie, naprawdę, to będzie świetne.
A słuchajcie, niedługo będzie miał 3 koła widzów. Słuchajcie, wbijajcie widzę, bo musi mieć widzę więcej, widzę musi mieć dużo widzę.
Wbijaj. Widzew? Za Widzewem jesteś?
Nie.
Od ilości łapek zależy, czy Sudo przeżyje dzisiejszą noc, czy nie. Dzisiaj w tej chwili, jak to oglądacie, jest pewnie po północy lekko, bo ja to dzisiaj wrzucę. Ten odcinek pewnie lekko po północy jest, jeżeli ktoś to naprawdę ogląda, to napiszcie godzinę, o której oglądacie i ja będę wiedział, że o tej godzinie oglądaliście. I ilość łapek i komentarzy zależy od tego, czy Sudo przeżyje, czy nie. Jak zadecydujecie o jego śmierci, jak o życiu, dam mu jeszcze jedną szansę, bo Sudo to jest jednak Sudo. Sudo wydropił Asimowa, Sudo to jednak jest...
I te dwa pistolety na CS-ie.
Tak, hemoglobina. Mhm. Pisze ktoś mi na Skype'ie. Ja mam taką propozycję dla was jeszcze, jeżeli będziecie chcieli i dacie dużo łapek w górę, że chcecie, to jak tak samo Sudo nie lubi Aska, ja tak samo nie lubię Instagrama. Jeżeli na przykład zrobimy deala, będzie powiedzmy 15 łapek w górę wzwyż, to Sudo założy Aska, a ja założę Instagrama. Tylko że u mnie to jest o tyle złe Sudo, że na Instagramie trzeba zdjęcia wrzucać.
Kurwa.
Albo filmiki jakieś. Ale to spokojnie, więc tak, jeżeli... No Sudo ma jakiś plan.
Nie dokończyłem. Wbijajcie mu widzów, bo on niedługo, mamy dobić 5 koła i zrobi jakiś konkurs albo coś, więc to trzeba, słuchajcie, trzeba dobić może jakiegoś epika wydropić, albo jakąś kosę fajną dostaniecie, wiecie, to wiecie jak to jest czasami, albo jakiegoś TF-a.
Albo na przykład was oleję i nie będę nic wrzucał przez 3 lata, bo będę miał gorączkę 40-stopniową. Nigdy nie wiadomo. Ale wiecie. Sudo powiedział na 5000 widzów, już mam taki specjal, w którym na pewno udział weźmie, widzę to, że udział weźmie Sudo. Sudo będzie nagrywał raczej, tak? I myślę, że to tyle będzie. Sudo będzie nagrywał. I kontynuując, jak dacie 15 łapek w górę, AK20, 15-20, Sudo założy Aska, ja założę Instagrama, niechętnie to mówię, bo niechętnie, ja wiem jak Sudo boi się Aska, ja tak samo Instagrama, no ale zaryzykujmy, co się robi dla swoich widzów. Więc myślę deal to deal, Sudo deal to deal. No, Sudo powiedział, patrz, widzisz, jaki łysy?
Billy.
Deal gang, tak. Też musicie napisać, jakich piosenek słuchacie. Pozdrawiam Matsuna, bo gra w grę.
ICDC rządzi!
Gang Albanii, Bastajpan, BOB1, Zeus.
No Gang Albanii też rządzi, no w sumie.
Tak, Gang Albanii. Na przykład, albo jak Popek Beka na tym nowym konkursie, to jest piękne.
No nie zdradzaj im.
Nie wiem, co tam dzieje.
Słuchaj, to już każdy widział. Popka widział każdy, to co Popek robi, musiał to widzieć. Nie widziałeś?
A twoja babcia widziała?
Oglądaj. Ona nie ogląda mnie.
A widzisz, czyli nie widziała.
A twoja babcia widziała? Jak twoja babcia nie widziała, to idź jej pokaż. I jak pokazałeś swojej babci, nagraj jej reakcję na bekanie Popka. Wie.
Ale ona powiedziała, co to za pan i dlaczego on tak robi, bo jest bardzo brzydki i w ogóle tak powiedziała. Zaatakuj lochy i Sambi.
Co?
No.
Co jeszcze raz, bo nie...
Zaatakuj lochy i Sambi, oczywiście gildijne.
Gdzie są? Dobra.
Zrobi to. Dobra, no to...
<laughs> I tak mamy dużo kasy, czekaj, właśnie tą kasę. Czekaj, właśnie Sudo, póki jest odcinek, Sudo, Ej, a gdzie tu się kasa przekazuje i w jakich ilościach?
No tu, tak. Ile chcesz? Znaczy no ile chcesz, ile cię stać.
Czekajcie. <laughs> Sudo chciał, zrobiłem, no kurde.
Piszcie, czy Thyrus pokona... Dobra, robimy zakład. Robimy zakłady. Ile Thyrus pokona potworów? Jak pokona 0 potworów, to co mają zrobić?
Właśnie, coś możemy zrobić. Jeżeli nic nie pokonam, jeżeli nic nie pokonam, to każdy z moich widzów, co mnie, chociaż w wątpię, to tak mówię, każdy, który z moich widzów to ogląda na taernie na Larkas, daje mi dotację 1 000 000 złota. Ale ja wiem, to ja na pewno coś pokonam, więc no ale to tak jakby nie było. Jeżeli pokonam jednego potwora, nagram filmik, jak Sudo w kominiarce i w samych gaciach tańczy do muzyki Gang Albanii. Jak pokonam dwóch, to Sudo nagra mnie, jak ja tańczę w kominiarze w samych gaciach przy muzyce Gang Albanii. A jak pokonam...
Jak pokonasz 3, to obaj tańczymy.
Nie, a jak pokonam trzech, to tego samego dnia wbijacie mi 3 koła widzów. A jak pokonam 4 i wzwyż...
4 i zwyż, to wtedy wszyscy na terenie piszecie Thyrus, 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 tak na całym ogólnym czacie, żeby było tylko Thyrus napisane.
Tak.
O.
I ktoś się... Tak, i tak robimy.
I spam zrobimy taki.
No i myślę, że układ stoi, czyli mamy już dwa deale w tym. Zaraz będzie trzeci, ja mam też taki pomysł wrócenia do starej, dość miniserii, kiedyś robiłem Team Fortress 2. Ja po tym odcinku, jak się będzie renderował tą grę, pokażę Sudowi i możemy zrobić też takiego samego deala na tej samej zasadzie, że jeżeli będzie te 5-20 łapek w górę, to Sudo by ogarnął tego Team Fortressa sobie. Ale jak wam się podoba, tak? Bo jak ta seria wam się nie podoba, to nie ma sensu. Więc robimy 3 deale.
Pierwszy deal będzie 15-20 łapek w górę.
Jask i Instagram.
Ja Instagram Sudo Ask. Jak będzie tyle samo łapek w górę, to Sudo tam Team Fortress i zrobimy z tego miniserię z Sudem ileś tam odcinków, powiedzmy 5-6. A jak się spodoba bardzo, no to zrobimy większą miniserię. No i trzeci deal właśnie z tymi potworkami wszystkimi. To może być ciekawe, ciekawe naprawdę. Mam nadzieję, że pokonam te 4 i wzwyż, że napiszecie na czacie Thyrus, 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 B.
Dowiemy się o 8:11.
Dowiemy się o 8:11.
Czyli o 11 rano. No, bo o tej wstajemy.
No tak. I właśnie, jeżeli ktoś na przykład może mi nie wierzyć, ja tą walkę lochów nagram i wrzucę jako filmik prywatny i ten filmik usunę w niedzielę o tej godzinie, co go wrzucę.
Po prostu taki dodatek z muzyczką, że z nudów, coś takiego, no.
Ale tak, czyli ja ten filmik będzie jeden dzień tylko. Czyli powiedzmy od soboty, tak? Jutro jest sobota. No, powiedzmy od soboty 12 do niedzieli 12 ten filmik będzie i później go usuwam. No, więc mamy takie deale. Czy Sudo coś jeszcze chcesz dodać? Czy coś jeszcze chcesz dodać, bo to jest ważna sprawa. Jako że jesteś gościem, możesz mówić, co chcesz, a nikt cię nie ukara za to.
No tak.
O każdym razie.
Więc moi widzowie. <laughs>
Nie, znaczy twoi widzowie mogą też mnie oglądać, więc wiesz, to, prawda?
Dobra, nieważne.
B!
Kurwa, szwa!
Tak. No i myślałem, dobra, Sudo, mów przekaz, przekaz.
No przekazu w sumie żadnego nie mam, no w sumie nie wiem, no. No wiecie, no. O, wiem, słuchajcie. Ja muszę expić ryca, może słuchajcie, piszcie mi na Fireenda, jak macie jakieś postacie 30+.
No mój widz ma 37.
No to nieważne, i piszcie mi tam wszyscy i byśmy sobie skoczyli na jakiegoś smoka, albo na Mosiu bym was na coś zabrał. Może bym nie nagrywał, ale bym po prostu was na coś zabrał jakiś razem taki fajny ten. Może tak zrobimy, co wy na to, no.
Jak będzie wam kogoś brakowało, no to pisz do mnie, nie? Bo to inaczej się nie da.
Dobra. Napiszę do Lorksa Voodoo.
Do tego pedała!
Byłem z nim, to ciągle z Samonem znowu.
Many, many, many! Nie.
A to było fajne, trochę, ale też mówię, no bo nie wiem po co Samonem, chociaż w sumie no nigdy nie brakowało.
Zamknij mordę. Dobra, także zamknij ryj. Tak, czekajcie, muszę go uciszyć.
Many, many, ała! O,
Uciąłem Suda. Wydamy... Teraz poczekamy chwilę, aż skończy się drzeć.
Biją mnie to mamo, biją mnie to kurwa. Ciągle mnie biją, w domu mnie biją, w szkole mnie biją, kolegi mnie biją. Zgwałcą mnie jeszcze! A na wiewiórkach miałem 15 level, a na Instagramie 20 level, a na SF-ie miałem 312 level.
Dobra. Ja wiem.
Ukradli mi kantonenka. Pomóżcie mi, pod poduszkę, bo rodziców nie ma.
Zobaczcie, jaki jest Sudo smutny. No.
Rodzice mnie, ja wypłaczę się na poduszkę.
Zobaczcie go, jaki on jest smutny. Tak, Sudo się popłakał, więc te trzy deale, mamy za sobą trzy deale, plus jeżeli jeszcze będziecie chcieli z Rysem tam Suda na coś skoczyć, to ja też może się zabiorę i coś takiego możemy zrobić. Także, no, chuj do dupki, dawaj słupki, Sudo, jakie masz
Tak się żegna Sudo.
Cześć!
The bass and the tweeters make the speakers go to war. Ah, the mighty trumpet brings the freaks out to the floor. The bass.